Kolejny, drodzy Państwo, przedstawiciel Vanasa, dzisiaj świeża dostawa. Vanas Black, czyli wersja e, czarna, mm, wykonana w całości z E P P. Ja kibicuję tej naszej polskiej firmie, firma z Rzeszowa, dlatego że ona się rozwija bardzo fajnie technologicznie. Do tej pory Vanas robił raczej starego typu centrale, w sensie one były wykonane z blachy, izolowane wełną, a to jest właśnie już bardzo nowoczesny sprzęt, wykonany cały z E P P, czyli tworzywa, które no właściwie pozbawione jest mostków termicznych, więc jest to super rozwiązanie, jeśli chodzi o izolację termiczną. Te rekuperatory występują w dwóch wersjach, dwieście i trzysta metrów sześciennych, czyli to są maleństwa do mieszkań lub domków jednorodzinnych niewielkich. To jest akurat model trzysta V X F w wersji R V. Co to znaczy X F? No, że ma stałą kontrolę przepływu ciśnienia, czyli są tutaj czujniki ciśnienia zamontowane przy wentylatorach, a wersja R V, czyli entalpiczny, uzyskujący również część wilgoci, nie tylko temperaturę. Natomiast kilka jest fajnych rozwiązań w środku, w tym rekuperatorze, więc zapraszam kamerkę troszkę bliżej. Tak wygląda klapa frontowa, ona też jest cała z E P P. Tutaj mamy kawałek też tworzywa, żeby zabezpieczyć ten materiał E P P. Bardzo estetyczne rozwiązanie. No i klasyka. Mamy filtry na czerpni. Tu akurat są dwa filtry, płaski i plisowany. Mamy, widać, nagrzewnicę modulowaną po części, na części czerpni. To tutaj nie ukrywam, troszkę ten filtr na wyciągu jest ubogi, w sensie on jest tylko płaski, nie mam możliwości nawet za bardzo jak zamontować lepszej jakości tego filtra. To trochę słabo. Klasyczna automatyka. Tutaj nawet widzimy właśnie wężyki ciśnieniowe od modułu X F. Natomiast fajnym rozwiązaniem jest sam wymiennik. Tutaj może na kamerce będzie dobrze widać, mamy siatkę widoczną. No i ta siatka ma za zadanie dodatkowo ochronić wymiennik. Szczerze mówiąc, ja nie widziałem tego rozwiązania w innych rekuperatorach. Jest to wymiennik entalpiczny, który to faktycznie trochę bardziej przyjmuje brud e, niż wymienniki klasyczne. Zauważyliśmy to po wielu latach jakby serwisowania tych urządzeń. I takie rozwiązanie siatką faktycznie może zapobiec dodatkowemu brudzeniu się tych wymienników, co myślę, że jest bardzo no, praktycznym rozwiązaniem w perspektywie wielu lat eksploatacji. Oczywiście wszystkie typoszeregi Vanasów, i te czarne, małe domkowe, i te większe gabarytowo są u nas dostępne w mega cenach, więc zapraszamy.